Rysunek to podstawa dla każdego artysty. Stąd też na zajęciach u pana Pawła wiele czasu poświęcamy na szkicowanie i rysowanie w różnych technikach, na przykład pastel, ołówek, piórko czy kredka. Oprócz tego zapoznajemy się z podstawowymi zagadnieniami z zakresu edukacji plastycznej, takimi jak kompozycja, perspektywa, walor, kontrast form, proporcje. Rysujemy martwe natury i studium postaci. A kiedy tylko pogoda pozwala, pracujemy w plenerze na terenie P M D K. To, co może przyciągnąć kandydatów na nasze zajęcia, to fakt, że nasza pracownia wyposażona jest w profesjonalną prasę graficzną. Dzięki temu samodzielnie wykonujemy i odbijamy grafiki, linoryty, suchoryty, monotypie i kolografie. Jeśli zatem lubisz pracę w ciszy, skupieniu, z ołówkiem w ręku, jeśli chcesz się wyciszyć po ciężkim dniu, a przy okazji rozwijać zdolności manualne, zapraszamy do naszej pracowni.